Jedna pierdolona.
Look, if we all cooperate, we can fix this
Wszystko jest zepsute, Isaac. Zepsute, nic nie mogę zrobić.
Get that computer away,
Jestem tylko zwykłą panną w upałach. Naprawię to, kurde. Masz wykształcenie technika. No, o, lokalizator. Bardzo, <laughs> bardzo przydatna funkcja w tej grze. Znacznie ułatwiająca rozgrywkę, ale też trochę może psująca błądzenie tutaj. Z przyciskiem B mamy oto taki promyczek, który nam pokazuje prostą drogę, którędy mamy iść do najbliższego celu. Ekran mapy oczywiście jest cholernie wkurzający. Zaraz chwilę, szybko pokazuję. W tej mapie nie da się prawie nic zorientować. W ogóle przy pom-, dzięki temu, że mamy lokalizator, mapa staje się w ogóle niepotrzebna. Chociaż nie, ona może się przydać do takich celów, na przykład jak zwiedzanie takich miejsc, gdzie nie pójdziemy przy pomocy lokalizacji misji. Hmm, co my tu jeszcze mamy? Mamy mój inwentarz unikalny. Dwie apteczki. Wow. Tu się którym przyłączało? Aha, klawiszami tymi, dobra. Yy, a nie mogę tym. Hmm, scrollem. Trochę niewygodnie, mam nadzieję, że się nie pomylę. Co my tu jeszcze mamy? Hmm. No dobra. Jakoś to później odkryję i tak będę większości <laughs> klawiszy nie używał. Włączamy to gówno. Zobaczymy, co my tu mamy za awarię.
That doesn't look good. She's taken a lot of damage.
Wszystko kurne popsute. Co to za burdel?
The tram system's offline. Getting around's gonna be difficult.
Chińczycy to budowali, widać się rozwaliło w połowie.
The air seems to be flowing again.
Po taniości kupili materiały.
That's a start.
Z bazaru. Uuu, coś mnie tu atakuje. Ah,
What the hell was that?
Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted.
atmosfera grozy.
Everybody relax.
What was that?
Everybody is somebody.
Did you hear that?
Everybody dance, let's dance up.
I don't know. Something's in the room with us.
O kurde, koleś, uważaj, kurwa, z tyłu cię coś atakuje. Tak, kończę, frajerze. Jak idiota. Ślepota jeden.
Got it!
Już, kurwa, biegnę! Kurwa, biegnę! O, o kuźwa, zostaw mnie. Wpierdalam stąd. A, ty.
Run, Isaac! Get the hell out of there!
Już, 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 nie krzy... Nie powtarzaj. Wiem, co mam robić. Otwieraj się, głupia widok. Kurde mać. O! Zamknij to gówno. Ech, dobra. Na razie był spokój. Mam nadzieję, że nie będę za bardzo krzyczał tutaj. Eee, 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 facet, zostaw mnie. Spokój! Spokój, kurde. A, dobrze ci tak, dobrze ci tak, szmato jedna. Cholero. Kurde, nawet nie mogę ci tutaj zaatakować. Została tutaj biedna twoja główka i rączka. O, widzisz? A jaka głowa piękna. Pogram sobie w futbol nią. Widzisz? Dobra, wreszcie zdobędę jakieś gówniane uzbrojenie. Ja tego nie mogę jeszcze. Dobra.
O! Nie wziąłem tego jeszcze. O, dobra, niech będzie. Okej, okej, wiem. Wiem, o co chodzi, nie ucz mnie tak. Tak muszę sobie trochę przypomnieć. E, tym walę, tak? Okej. Ciekawe. O! Dobra. Tym mam stopnięcie, to jest też przydatna funkcja. Tym mam machnięcie, tym celuję. Spacją jest alternatywny strzał. Dobrze, to mi po- dają podpowiedź. Wszyscy milusińscy, żebym odcinał kończyny. Tak. Powtarzałem później to trzy razy podczas gry. Tak, żeby jakby ktoś był głupi i niedorozwinięty, się później zorientował. Hmm, co my tu mamy? Amunicja jest pełna. Więc ruszamy, tam ktoś chyba się masturbuje. Słyszę odgłosy walenia konia, okej. Idziemy. Pewno to będzie brzydki widok, ale trudno. Ech, wyłaź, facet. O kurde, ale cię wyruchał. Koleś. Dobra. Giń! O, ale cię zmiażdżyło, chłopczyku. Uła. A bełty to jeszcze puszcza. Skubany. Jak wirga się. Je mi tu, kurwa. Dobra, leżeć się. O Jezu. Aż mi żal tego truchła. Okej. A tego zgwałcili. Widzisz, uważasz na swoje dziury. Twoja wina. Hmm. Co my tu mamy? Naboje. Tego nigdy za wiele. Nie wiem, czy to... Nie dodawałem tego, ale ta, ta broń, którą teraz zdobyliśmy, czyli piła plazmowa, to jest ogólnie jedna z lepszych broni w grze. Celność ma średnią. Obrażenia też całkiem niezłe. W ogóle chyba na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, jeśli całą grę przejdzie się na... O kurwa! O kurde. Zaskoczył mnie trochę koleś. Um, jeśli całą grę się przejdzie za pomocą piły plazmowej, dostaje się achievementa. O, co mi tutaj... A, leczenie. Czyli Q. A mi to niepotrzebne jeszcze. Jak mamy z tym stanem zdrowia? Cztery apteczki, dwanaście naboi. Idziemy dalej! Bo jestem wesoły zwiedzacz.
Benson, everybody listen up. They're using the vents. That's how they're getting around the ship. Stay away from down. Get back!
I jestem Isaac i lubię sobie tańczyć. O, jakoś mi tak nie wychodzi. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dałaś mi tu potwory!
Hmm. O!
Isaac!
Incoming message.
Isaac!
<laughs> Widzę cię, nie machaj do mnie.
God, I can't believe you made it.
Isaac, we ran into more of them on the way over here.
To jest jak to... Ym, vlogi kręcą.
Are you okay?
Tamten się kameruje, ja wszystko widzę.
More what? What the hell are those things?
Taki, taki przyszłościowy YouTube.
Is that the crew?
Keep your voice down.
Dobra. Oni sobie pogadają, a ja chyba będę mógł to trochę pokraść.
Whatever they are, they're not friendly. Half the doors on this ship are locked because of the quarantine. Now we have to get to the bridge.
Tak, mogę.
But first, we gotta repair the tram system.
You're crazy, Hammond.
<laughs>
You're gonna get us all killed.
Teraz będę wykonywał zadania, które będę wykonywał przez większość gry, czyli Isaac, idź tam, Isaac, idź tu, Isaac, napraw to, Isaac, napraw tamto.
Listen to me. We'll get you out of here alive. Now what's wrong with the tram?
The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay.
Ym, taki Tomaszek jak z W jedenaście.
There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired.
Przy nie zanie się pozamiataj. Wszystko robota Isaaca.
Damn it!
Hmm.
Everything is on the other side of this quarantine.
Dobra.
We can't reach it from here.
W okazji, że oni trochę tutaj tak pieprzą głupoty, to ja sobie tutaj łyknę coli trochę.
No, we can't. But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole.
Nie składaj obietnic bez pokrycia. A po co mi? Wystarczy to. A, wiem, do czego może mapa też służyć. <laughs> Zmieniamy zaznaczenie celów głównych. E, czyli tu nie możemy. Tu jest jakiś mambo jumbo, który zniszczę. Nie podoba mi się to wszystko. Bo jestem zły chłopak. Mm. Tu jest wszystko załatwione. Idziemy dalej. <clears throat> Zobaczymy, co mnie tutaj przyatakuje. Chodźcie tu, chodźcie tu. Wiem, że się gdzieś kurwy czaicie. Tylko się czaicie, żeby mi obciąć pindola. Ale ja się nie dam. O, widzisz, kurde? A ty spryciarzu. Widziałem, jak się ruszyłeś. Myślisz, że się kurde nabiorę? Musisz tu gdzieś być. E, ty kurde. Taki spryciarz. Będzie udawał, że śpi. Ci kurna dam pobudka chujozo. E, kurde, myślałeś, że mnie oszukasz? Że Dembalaka tak łatwo nie nabierzesz. A żebym był pewniejszy. Ach, teraz też na pewno nie żyjesz. Okej. Dobra rada dla tych, którzy będą może grali lub grają w tę grę. Najła- najłatwiejszym zabić, sposobem zabicia tych oto stworków. Hmm, nawet ich jeszcze nie przedstawiłem. Ale to jeszcze opowiem o nich trochę w przyszłości. No, najłatwiejszym zabicie, sposobem zabicia tych stworków jest strzelanie w nóżkę, kiedy biegną, a później odstrzelenie na przykład rączki. W przypadku, gdy stracą dwie kończyny, w większości przypadków giną. Nie wiem, jak jest na trudnym, no. Za często tutaj nie grałem.
Wezmę to teraz.
This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs, grab a cutter, anything like that. Cut him apart!
Więc jeśli odstrzeli się im dwie kończyny, one zwykle już nie wstaną. O ty kurde, ma to jedna! Gdzie mnie chuj, co straszysz? Ja tu sobie idę spokojniej. Przyjechałem do was w odwiedziny, a wy mnie straszycie? Dobra. Facet zdechł. Co my teraz tu mamy za zadanie? Dalej do pro prosto. O, jak fajnie spada. Sturlam go. Chodź ze mną. Facet. Dawaj. Jest! Sturlał się.
Isaac, be careful.
Mhm, mhm.
Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job.
Ale ty jesteś bystry. Mm, mm. Normalnie Nobla ci bym ci dał. Tak, wiem. Wiem, że mam odcinać kończyny. To tak jakbym nie wiedział, no. Dla, dla tych, co pierwszy raz grają, to może to jakaś podpowiedź będzie. Co to za Yeti było? U, Jezu. Ryk godowy. Niedobrze. Będą na mnie polowali. Muszę chronić moją cnotę! Isaac! Chroń, bo cię ktoś wydyma jeszcze. Co ja dostałem? Moduł stazy, tak? Mm. Zastój spowolnij szybkie obiekty i wrogów. Strzały jest za pomocą C, tylko muszę najpierw namierzyć. Dobra. Tu są od razu.
Looks like that door is malfunctioning, Isaac. Try using the stasis module you just picked up.
Eee, jakbym nie wiedział. Ho, ho, ho. Zamknij mordę. Mm. Tu są y, moduły do ładowania stazy. Y, w ważniejszych momentach w grze one będą występowały sobie na ścianie. Tak w przypadku, gdy, gdy musimy coś zrobić za pomocą stazy, a akurat nie wychodzi nam albo nam zabraknie. Staza ogólnie spowalnia wszystkich przeciwników i przedmioty ruchome, więc przydaje się do zagadek jakichś tam... Kurde, się bałem. Do zagadek ym, takich pseudologicznych, ale też do załatwiania szybszych wrogów. Zestaw stazy, okej, to będę mógł sobie tym ładować, ale to nie teraz. Co my tu mamy do cholery? Ja muszę iść tędy, ale nie. Znając moje zamiłowanie do... O kuźwa. O wpytę. Ej, ty facet. Nie rób se jaj. Wyłaź stąd, kurwa! Nie strasz mnie! Uff. Tylko awaria prądu.
Uff, dobra. <laughs> Okej, jest okej. Mm. Wchodzimy, wchodzimy sobie do... Co jest? Kurna. Wchodzimy sobie do kibla, od razu nas witają hałasami. Co my tu mamy? Życie. To jest zawsze mile widziane. Kurde, dlaczego oni w tym dwa tysiące dwieście, czterysta... Chuj wie jaki to rok. W przyszłości, dlaczego oni mają takie obskurne toalety? No ja pierdzielę, jak, jak na najnowocześniejszy statek. To ja słyszę szepty. O, wpytę. Nie, dobrze. Na czym to skończyłem? Jak na, na najnowocześniejszy statek prawie. Możliwy. Kurde, normalnie na schizy są na tych słuchawkach. Aha, mam już maksa, tak? Okej. Jest dobrze, jest dobrze. Dużo amunicji gwarantuję. Aha. Te szep-, szepty są naprawdę... Doprowadzają mnie na, do dreszczy. Mm. Co by tu po... Na czym to ja skończyłem? A, jak na najnowocześniejszy statek w... Hmm, historii ziemskiej? Jest taki obskurny strasznie. Nawet te kible wyglądają obskurnie. Wyobrażacie sobie takie sranie na takim kiblu? W takiej, w takiej scenerii? Wcale to nie jest miłe. Albo sikanie?
Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
Eee. Nawet bez tych potworów bym się bał, że coś mi pindola uwali. Okej. Co ja tu muszę zrobić? Najpierw to ja idę tędy. Takie mam dziwne przeczucie, że pewno mnie coś tutaj... Yy, tu coś wyskakiwało, bo to jeszcze pamiętam. A ty kurde, gdzie ty jesteś, cholero? Wyłaź! A tu jesteś, mam cię! E, gdzie ty, cholero? O ty kur...